Siemaneczko w 80. części Let's Play Gothic 2 Kroniki Myrtany. Jeszcze jesteśmy w Silbach, bo nagroda.
Chcę odebrać nagrodę za upolowaną bestię.
Obrzydliwy robal. Proszę, to dla ciebie.
Myślałem, że będę mógł to odebrać u tego łowcy obok gildii w mieście, ale spoko. W sumie miło było tak wyskoczyć z miasta, nie? Dobra, widzimy się na miejscu. Dobra, pora przekazać informacje. Okej.
Rozmawiałem z Sanderem.
Okay. Sporo expa.
I czego się dowiedziałeś?
Nie mam dobrych wieści. Rzemieślnik, z którym miał się spotkać Sander, nie żyje. Nie żyje to w tym wypadku nawet lekkie niedopowiedzenie. Jego ciało było w bardzo złym stanie, całe poszarpane i zakrwawione. To raczej nie była śmierć ze starości.
Tak było.
Niedobrze. Udało ci się dowiedzieć może, co mogło mu się przydarzyć?
Niestety nie. Okolica wydawała się bardzo niebezpieczna. Nie chciałem dodatkowo ryzykować.
Rozumiem. Sprawa jest bardziej niepokojąca niż myślałam. Przekażę te informacje komu trzeba. Może oni będą w stanie dowiedzieć się czegoś więcej.
Okej.
A co z samym Sanderem?
Wie, że zawiódł i nie zamierza ruszać się z gospody. Pewnie wkrótce urżnie się w trupa.
Tchórz jeden i pijak. Boi się wziąć odpowiedzialność za swoje czyny.
No.
Pewnie leżał w rowie, pijany jak bela, podczas gdy dzikie bestie lub bandyci mordowali tego biednego człowieka. Co do ciebie zaś, to bardzo dobrze się spisałeś.
O.
Oto twoje złoto. Co więcej, jeśli zdecydujesz się do nas dołączyć, masz mój głos.
Dziękuję. Miło mi.
Dziękuję. Trzymaj się.
Do zobaczenia.
Na pewno mi się przyda twoje poparcie. Dobra. Zadanie jest zakończone, prawda? Tak, dobra.
I co teraz zrobisz?
Nie wiem. Będę musiała poszukać innego wspólnika. Mam nadzieję, że tym razem będę miała więcej szczęścia.
Okej.
Chętnie.
Dobra, nie, z handlu nic nie ma ciekawego.
Cześć.
Mam swoich stałych klientów.
Czyli biznes.
Żebyś wiedział.
To chyba słyszeliśmy, nie?
Cześć, jak...
Mam ręce pełne roboty, więc mów.
Pewnie tak, dobra.
Chciałbym dołączyć do gildii kupieckiej. Co muszę zrobić, by zostać jednym z was?
No.
Porozmawiaj z Lorenzo. On się zajmuje nowymi. Da ci na początek jakieś zadanie. Jakie wykonasz, będziesz musiał przekonać do siebie większą część gildii.
Okej. Dobrze wiedzieć. Myślałem taki plan na ten odcinek, że spotkamy się z wujkiem, ale w sumie jak jesteśmy już tu w gildii, no to czemu by się tu nie rozejrzeć, nie?
Ej, ty!
O, dokładnie.
Chcę
Kurde, już za tą bestię odebrałem nagrodę za tego robaka. Dobra, trudno.
Ej, ty!
Jak...
Nieźle. Dzięki za
Luźno. Coś... Pijaństwo tutaj w tej organizacji coś się niepokojąco szerzy, nie? <laughs>
Pokaż.
Dobra. No, plus 1000. Ciekawe, co to by dało. Może byśmy się czegoś nauczyli robić, ale 1000 to jest w obecnej sytuacji prawie połowa naszego, w zasadzie ponad połowa naszego budżetu.
Jak to Araxos, dobrze.
Dokładnie. Chyba mogę wziąć tego questa od niego, nic się nie stanie. W sensie strasznie będzie na nas wkurzona. A tutaj? A tutaj była ta babeczka, ale nie ma sensu chyba gadać. No właśnie, chodźmy do Lorenzo. Od niego się prędzej czegoś dowiemy, a dopiero później może będzie gadka z tymi pomniejszymi ludźmi, co tutaj coś zarządzają. Tak mi się wydaje. Dobra, zapiszmy oczywiście, jakby się miało coś spieprzyć. Myślę, że jesteśmy doświadczonym wojownikiem, zobaczymy, jak zareaguje.
Ej, ty.
A jeszcze nie sprawdziłem, jak byśmy chcieli zostać czeladnikiem.
Chciałbym dołączyć do gildii.
Jaka byłaby opcja?
To wiem. Powiedz mi lepiej, czy masz już dokument poświadczający twoje obywatelstwo?
Oczywiście.
Oczywiście.
Świetnie. Mogę zobaczyć dokument?
Dobrze.
Dobrze. Wszystko się zgadza. Teraz konkrety. Udowodnienie obywatelstwa nie oznacza od razu, że zostaniesz członkiem Araxos. Będąc prężnie rozwijającą się organizacją, naturalnym jest, że mamy wielu zewnętrznych wrogów. Z tego względu staramy się nie mieć ich w naszych szeregach.
No oczywiście.
Słowem, musimy cię lepiej poznać, aby zadecydować, czy się nadasz.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
Porozmawiaj z naszymi ludźmi, poznaj ich, a gdy będą czegoś potrzebować, pomóż im.
Okej. Na to liczyłem.
Gdy uda ci się coś zdziałać, wróć do mnie, a sprawdzimy, co o tobie mówią.
Dobrze.
Do kogo dokładnie powinienem się udać?
Na placu targowym znajdziesz kupca Armara. Podobno ma dla gildii jakąś ofertę. Słyszałem, że niejaki Ernesto ma problemy z jakimś alchemikiem. Chciał skorzystać z pomocy gildii w tej sprawie. Możesz też wstąpić do Helgi, naszej zaprzyjaźnionej karczmarki. Może ona coś dla ciebie znajdzie.
Dobra.
No i jest jeszcze Dima, nasza kobieta pracująca. Otwiera swój własny biznes i potrzebuje pomocy z negocjacjami.
No już jej pomogłem. Całkiem sporo.
Dobra, no wypytajmy dla zasady.
Gdzie
Ma stragan na
Dobra, to możemy przewinąć. Helgę też
Której
W karczmie
kojarzę. Ernesto niekoniecznie.
Gdzie znajdę Ernest?
Obecnie przebywa na terenie naszego kantoru. Czeka, aż ktoś zajmie się jego sprawą.
A, to jest ten bufon przemądrzały od wina. Dobra.
Przypomnij mi, gdzie
Nie słuchałeś mnie? Na placu.
Dobra, już nie denerwuj się.
Dzięki.
Okej.
Sądzę, że udało mi się przekonać do siebie kilku członków gildii.
Tak, wiem. Był już u mnie posłaniec z wieściami.
I jak się spisałem?
Ponoć poradziłeś sobie z zadaniem, które zleciła ci Dima.
Tak było.
Niestety rzemieślnik, z którym miał się spotkać Sander, nie żyje.
Gdyby Sander pamiętał o swoich obowiązkach, być może by do tego nie doszło.
To prawda. To prawda.
Osobiście dopilnuję, żeby odpowiedział za zbagatelizowanie sprawy. U nas nie ma miejsca dla obibuków.
No i słusznie.
Ważne, że Dima jest z ciebie zadowolona. Dobra robota. Słyszałem, że nie załatwiłeś tej sprawy. To bardzo niedobrze. Miałeś okazję pozyskać nowego współpracownika dla gildii, a tego nie zrobiłeś. Nie potrzebujemy ludzi, którzy nie potrafią wykorzystać tak dogodnych szans. Idzie ci całkiem nieźle, ale to za mało, by do nas dołączyć. Na pewno jest jeszcze co...
Dobra, czekajcie, jeszcze raz puśćmy, bo mnie teraz zaskoczył.
Sądzę...
Tak, wiem.
I jak się Niestety, że...
Ponoć poradziłeś. Gdyby sam osobiście... Ważne, że Dim... Słyszałem, że nie załatwiłeś tej sprawy z Armanem. To bardzo niedobrze.
Co?
Miałeś okazję pozyskać nowego współpracownika dla gildii, a tego nie zrobiłeś. Nie potrzebujemy. Idzie ci na pewno.
Kurwa, ja tam czegoś nie zrobiłem? Coś spieprzyłem? No co ty gadasz? Dobra. Okej, tak to wygląda. Oczywiście dla straży też będziemy robić, bo dlaczego nie? Tutaj jest jakaś robota?
Mam dużo spraw na głowie.
Aha, ciągle to samo. Szkoda. Szkoda, a ta pani? Teraz może chodźmy <laughs> posprawdzać, czy się coś pozmieniało.
Jak?
Bardzo.
Ernesto.
Słyszałem od Lorenzo, że masz problem z pewnym alchemikiem.
Dokładnie.
Nie powiem, długo kazał mi czekać. Tak długo, że w końcu sam musiałem ruszyć 4 litery sprzed ciepłego kominka i zadbać o swoje interesy. Mam nadzieję, że jesteś odpowiednim człowiekiem.
Czas pokaże.
Najlepszym.
Odważne słowa jak na takiego młodzika. Zobaczmy, czy jesteś w stanie poprzeć je równie odważnymi czynami.
Dobra, o co chodzi?
Zamieniam się w słuch.
Masz, napij się. Sprawa jest nietęga, więc nie ma co gadać o suchym pysku.
<laughs> No dobra, dobrze się zaczyna. To mi się podoba.
Widzisz, gusta mieszkańców tego miasta to zaiste ciekawa rzecz. Wbrew panującym problemom gospodarczym ludzie coraz częściej sięgają po trunki z górnej półki. Musiałem więc zainwestować w zioła i przyprawy do kuchni, o które dzisiaj coraz trudniej.
No.
Sam jednak o zielarstwie nie mam pojęcia, więc zazwyczaj zlecam zbieranie ziół podwykonawcom. Parę dni temu wynająłem do roboty pewnego chłopaka, który twierdził, że zna się na ziołach jak mało kto. W międzyczasie pewien podmiejski alchemik o imieniu Bodowin zamówił ode mnie 3 paczki ziół leczniczych. Zleciłem chłopakowi zerwanie ziół i zaniesienie ich alchemikowi. Następnego ranka usłyszałem łomotanie do drzwi mojego lokalu. Wstaję, patrzę, a na ganku stoi sam Bodowin i wymachuje paroma roślinami, mówiąc, że mój człowiek przyniósł mu jakieś chwasty. Mam teraz problem, bo ten cholerny gówniarz gdzieś czmychnął. Jeszcze wydałem na niego pieniądze. A reputacja? Lada dzień poleci mi na łeb, na szyję.
Dobra.
Dlaczego tak przejmujesz się zdaniem Bodowina?
Ech, tak się składa, że wchodząc na nowy rynek muszę dbać o opinię u klientów. Liczyłem, że Bodowin poleci mnie innym.
<laughs> Myślę, że teraz już nie.
Po tej sprawie na pewno nie zostawi na mnie suchej nitki. A wtedy ludzie przestaną mnie postrzegać jako zaufanego kontrahenta.
Na bank.
Jak mogę ci pomóc?
Najlepiej by było, gdyby Bodowin zapomniał o całej sprawie. Swoją drogą, gdyby jakimś cudem udało ci się odnaleźć tego gówniarza i przyprowadzić do mnie, dostałbyś parę monet więcej.
Okej. Gdzie go mogę znaleźć?
Kim był ten znawca ziół?
Znawca ziół od 7 boleści. To na pewno. Nosił włosy spięte w kuc. Pamiętam, że nazywał się Kaf. Swoją drogą, cholernie głupie imię, nie?
Skąd znasz tego człowieka?
Podesłała mi go Sigrid, stara znajoma. A ja skorzystałem z propozycji, no bo czemu nie? Wtedy jeszcze miałem do niej zaufanie. Opiekuję się owcami w dzielnicy rzemieślników, w pobliżu wschodniej bramy koszar. Jeśli się zgubisz, zapytaj o drogę któregoś z gońców.
Dobra. Okej.
Postaram się szybko załatwić tę sprawę.
Przy okazji psa nakarmimy.
Jeśli zawiedziesz, Lorenzo się o tym dowie i będziesz mógł pomarzyć o dostaniu się do Araxos.
Dobra.
Pamiętaj, mój głos ma dla niego spore znaczenie.
Z pewnością, z pewnością. Już się nie podniecaj, tak? Wyrwać chwasta. Nie podniecaj się tak, gościu. Dobra. Okej, tu mamy sprawę załatwioną dla ciebie. Ty też mi nic nie powiesz. Dobra, no pierwsze zadanka, nie? Pierwsze zadanka zbieramy. Chodźmy na ten plac targowy, zobaczmy, co tam jest zgrane. Jakieś zadanie mam nieudane? Nie. Tam był też jakiś alchemik, może tam kogoś ogarnę. No właśnie. Zaraz z tym pogadamy. Czekaj.
Tylko interesuje mnie, to był chyba, no właśnie, Armar.
Co
Jest nieźle.
No, ja mam od ciebie zadanie. Armar, no. Na zachód od miasta. Liman, to był tam, gdzie mieli tą zatoczkę taką swoją, nie? Tak mi się wydaje, że to było tam. Także spokojnie, piłeczka jest w grze. Herold. Zaciął się? To może nawet i lepiej, <laughs> że się zaciął. Dobra, chodźmy do alchemika. Nie pamiętam, czy to było tu, czy nie. Ale może to było tu. Nope. O, chciałbym dla ciebie... A, już wiem, o co chodzi.
Co masz?
Wybierz.
Już wiem, o co chodzi. Z tym. Kurwa. O Jezu, myśl mi teraz uciekła.
Co nowego?
Ostatnio był u mnie wariat, który próbował wcisnąć mi jakiś błękitny kamień. Twierdził, że ów potrafi kumulować nieskończoną moc. Dawno nie słyszałem.
Ciekawe, co to był za wariat.
Co nowego?
Dobrze ci radzę. Nie kupuj niczego od Ramchy. Chodzą plotki, że ta partaczka regularnie zabarwia swoje rośliny, żeby
A jeszcze coś nowego mi powiesz? Nie wiem, czy to słuchałem.
Co nowego?
Ostatnio był u...
Dobra.
Dawno.
Ale okej, nie chciałbym pracować dla ciebie. Tylko no jak już to dla tej babeczki. Tylko boję się, żeby to nie było tak, że to mi zamknie opcję dialogi dla... opcję pracy dla gildii, nie? Zobaczymy, czy to się nie wyklucza. Groszem nie śmierdzę.
Nie szukasz może pracownika?
Polowanie za lanem nieźle ci poszło. Zapotrzebowanie na skóry jest spore, bo ludzie robią zapasy na zimę.
No.
Nie jest to najgorszy pomysł, ale po kolei. Najrozsądniejszą opcją byłoby, gdybyś został moim czeladnikiem. Oboje mielibyśmy stałe źródło dochodu. W tym fachu ważna jest zdolność sprawnego wykonywania poleceń, a nie wiem, czy to potrafisz. No i musiałabym zobaczyć pisemne potwierdzenie, że masz obywatelstwo.
Nie ma problemu.
Nie wiem, co się podziało w głowach tych urzędasów. Kiedyś trzeba było mieć pracę, żeby zostać obywatelem. Teraz jest dokładnie na odwrót.
Dobra.
No mam to oczywiście.
Proszę, mój dokument poświadczający obywatelstwo.
Zobaczmy.
Chyba wszystko się zgadza, nie?
No, i teraz to możemy rozmawiać. Tak jak mówiłam, trzeba sprawdzić twoją umiejętność wykonywania poleceń. To, co teraz powiem, musi pozostać między nami.
Okej.
Nie ma sprawy, będę dyskretny.
Słuchaj, w mieście jest pewna handlarka o imieniu Alice. Cwana babka. Nie lubię jej. W swoim sklepie trzyma harpię zamkniętą w klatce.
Już wiem.
Nie wiem, czy to jest legalne. W każdym razie straż twierdzi, że póki ptak nie sprawia zagrożenia, póty nie będą interweniować.
Czyżbym miał sprawić, żeby jakiś problem się pojawił?
Bystry z ciebie chłopak. Myślę, że gdyby klatka otworzyła się w biały dzień, straż w końcu by coś zrobiła.
Troszkę podła zagrywka, nie? No właśnie, dlaczego tak jej nie lubisz?
Dlaczego nie lubisz Alice?
No.
Powiedzmy, że mamy burzliwą przeszłość. Nie musisz wiedzieć.
Okej.
Dlaczego tak ci na tym zależy?
Każdy łowca w pewnym stopniu szanuje zwierzynę, na jaką poluje. Harpie są stworzone do latania, a nie do gnicia w klatce.
Dobra, dobra. Już nie dorabiaj takiej teorii szlachetki, nie?
W jaki sposób mam ją otworzyć?
Najlepiej tak, żeby Alice cię nie nakryła. Chociaż, bah, nie jest to mus. Z tego co wiem, przycisk do otwierania drzwi klatki jest za jej ladą.
Może muszę w nocy przyjść.
Na pewno znajdziesz sposób, żeby go wcisnąć.
Telekineza, nie? Czy coś takiego. Oczywiście to mi nie zamyka chyba drogi, żeby dołączyć do gildii dla łuczarza. A jestem ciekaw, czy teraz mogę na przykład znowu pójść do tego alchemika.
Co słychać? Całkiem nie.
I co? A miałem skóry też na sprzedaż i spytać się, czy mogę znowu, czy być czeladnikiem, nie?
Mam
No, zobaczmy co...
Dobra, sprzedaj wszystko pewnie. Troszkę kasy się przyda, troszkę mało tej kasy. Unikaty to oczywiście sobie zostawimy. Dobra, kokosów nie zarobiliśmy, ale zawsze coś.
No.
Zawsze coś. Dobra, chodźmy jeszcze na szybko do tego alchemika. Bo kurde, no nie ukrywam, że... No, ale nie, no wątpię, żebyśmy mogli u kilku naraz. Zresztą nie wiem, czy on był w ogóle zainteresowany, czy ta opcja była po prostu od tak.
Hej, ty!
Chciałbym dla ciebie pracować.
Poważnie? A nie pracujesz już dla kogoś? No i dlaczego przylazłeś akurat do mnie?
Nie, nie pracuję. Podobno szukasz dla siebie czeladnika, więc zgłaszam swoją kandydaturę.
A rozumiem. Powiedz no, dlaczego miałbym z tobą współpracować? Znasz się na alchemii? Albo chociaż na roślinach?
Nie.
Jakoś nigdy nie miałem okazji nauczyć się tej sztuki.
Trudno. Zawsze jest dobry czas, by nauczyć się czegoś nowego. Mam jedną rzecz do załatwienia, ale niestety nie mam czasu, żeby osobiście się tym zająć. Mianowicie chcę powiększyć różnorodność roślin w moim asortymencie. Klienci są coraz bardziej wybredni. W tych czasach każdą dolegliwość mocniej się odczuwa. Przynieś mi po dwa nasiona rdestu polnego, ognistej pokrzywy, niebieskiego bzu i rośliny leczniczej. Jeśli mi je dostarczysz, pomyślę, czy nie przyjąć cię na swojego czeladnika.
Dobra. Ostatnio kupiliśmy takie, a już wiem gdzie, więc może tam będzie reszta nasion do kupienia.
Gdzie powinienem szukać?
Najłatwiej będzie je zdobyć ze zwierząt, które się nimi żywią. Poluj na nie, a z pewnością coś znajdziesz.
Pewnie nie kupię wszystkich, które bym chciał.
Jakie to zwierzęta?
Różnorakie, roślinożerne, wszystkożerne, ogólnie te, które przynajmniej od czasu do czasu żywią się roślinami.
No tak.
Poluj na ścierwojady, kretoszczury, topielce czy krwiopijce. Wszystko się nada.
Sporo ich wybiłem, ale jakoś jeszcze chyba nie kojarzę, żebym trafił jakieś nasionka, nie? W takich zwierzaczkach.
Mam im je wyciągnąć z ust?
To rzeczywiście byłoby całkiem problematyczne, ale spokojnie.
Teraz mnie nauczy.
Nie musisz zdobywać ich zaraz po zjedzeniu przez zwierzę.
Okej.
Te pozyskane z układu trawiennego zazwyczaj okazują się najbardziej przydatne. Szczególnie, że można dzięki temu przeprowadzić dokładną analizę wpływu organizmu na nasiona. Jedyną niedogodność może stanowić sposób dostania się do nich. Będziesz musiał pobrudzić sobie ręce.
Spoko, dam radę.
Musisz zacząć od delikatnego nacięcia żołądka. Jeśli zrobisz to dobrze, powinien otworzyć się na boki. Wkładasz do środka dłoń, no i wyciągasz wszystko, co będzie wyglądać jak nasiona poszukiwanych roślin.
Okej. Dobra. Mam nadzieję, że nie anulowało mi to zadania. Nie. To są na razie takie zadania wstępne, czy się nadajemy. No i dobrze. No i dobrze. Później będziemy mogli chyba wybrać ostatecznie, tylko cały czas się zastanawiam, czy bycie czeladnikiem nie zamknie mi drogi do bycia pracownikiem gildii bądź straży. Tak się zastanawiam. No musiał chyba sobie trochę pogooglać, bo...
No wiecie o co chodzi. Kurwa. Może od każdego dostaniemy takie zadanie. <laughs> Nie? Ale to jest w sumie spoko. Narobimy sobie troszkę expa, coś się będzie działo. Okej. Z ciekawości tu przyszedłem, no ale dobra.
Mogę zostać twoim czeladnikiem.
Wybacz, ale w tym momencie nie poszukuję ucznia.
Szanuję.
Popytaj pozostałych mistrzów. Słyszałem, że Davis od dłuższego czasu nie miał żadnego czeladnika.
Dobrze, dziękuję za informację. Liczyłem się, że to też będzie sporo takich osób, które po prostu odmówią, bo nie potrzebują, nie? Zresztą jakby wszystkie osoby miały takie zadania na dzień dobry, to by było trochę przegięcie pały. To jest zwykły handlarz. No nie, on to ma dla nas robotę dla gildii, więc nie.
Hej!
Z piwowarem trzeba będzie pogadać. Dobra, z piwowarem na pewno.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Archolos. Na rozkaz wielmożnego gubernatora Morisa ogłasza się, co następuje.
To jest zwykły handlarz. A piekarnia? Jak tam piekarnia?
Zgodnie z nowymi rozporządzeniami królewskimi, każdy właściciel wszelakiej
Piekarz to jest piekarz, no.
Co powie?
wielkości łodzi lub okrętów zobowiązany jest zgłosić się do urzędu miejskiego.
Gdy wracałem wieczorem do domu, widziałem, jak grupa bezdomnych schodziła do kanałów. Może mają tam jakiś rozbity obóz?
Wszystkie środki transportu morskiego muszą być zarejestrowane, by w
Lepsze to niż bycie przeganianym przez straż.
Dobrze o tym wiedzieć.
razie konieczności mogły zostać
Co?
Koniecznie musisz spróbować tutaj, a jak jeszcze zaraz potem odwiedzisz Gersanda, to już komplet.
skonfiskowane w celu poprawienia obronności wyspy. Za każdą zarekwirowaną łódź zostanie
Okej.
Po handlu.
wypłacone godne odszkodowanie, a po zakończeniu jej
Nie wiem, czy gadałem kiedyś z nim o tym? Możliwe, że nie. Nie z nim pogadajmy. No nie, ale mam monety.
Przyniosłem.
Doskonale, teraz tylko je Chciałbym jakoś ci się dodatkowo odwdzięczyć za twoją pomoc z tymi monetami.
O to chodziło.
Jakiś czas temu wszedłem w posiadanie tego dziwnego miecza. Kowal powiedział, że niezbyt nadaje się do walki.
Aha.
Obywatele uważają go za odrażający i nie chcą go tu widzieć. Może ty znajdziesz dla niego jakieś zastosowanie?
Może stary miecz. Dobra.
Przyniosłem.
Co?
Jakoś nie widzę.
A, dobra, czy wszystkie oddałem, co miałem.
Po handlu.
Kurde, o Jezu, on też ma takie jakieś, kurde, to i w Silbach mam sporo książek. Wiedza magiczna to niekoniecznie. I tutaj widzę, że mam też. No dobra, dobra, trzeba będzie się tego wszystkiego nauczyć. Dobra, zobaczmy jeszcze. A czekajcie, on miał perły?
Po handlu.
Czy mi się wydawało? No ma, ale kurde, 120 za sztukę, żeby zrobić zadanie, nie, to mi się zadanie nie zwróci. To jeszcze się wstrzymamy, może kiedyś znajdę. O kurwa, stary miecz. Odłamane kawałki przypominają trochę klucz. Obrażenia sieczne 95, wymagana siła 70. Tylko że to jest, no właśnie, dwuręczna, to nie, nie, nie.
Trochę klucz. Może się to kiedyś przydać do czegoś. Ale nic, dobra, na dzisiaj to by było na tyle. Także wpadajcie do opisu, do sekcji komentarze. I do następnego odcinka pozbieramy wszystkie zlecenia. I <laughs> najgorzej, jak się zorientują, że chcemy się zatrudnić w każdym miejscu, to mogą się wkurwić, nie? Ale muszę sprawdzić, czy mogę być czeladnikiem i jednocześnie... Już na pewno nie będę mógł być czeladnikiem w kilku miejscach, to na pewno nie. Ale czy mogę być czeladnikiem i pracować dla gildii albo straży? Nic, dobra, na dzisiaj to tyle, także na razie.